Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku 19 grudnia, czyli sobota. No i oczywiście jak zawsze czekoladka numer 19, znajduje się ona, zobaczcie tutaj. Mamy numer 19. Bardzo dobra. Bardzo, bardzo dobra. Moi drodzy, czekoladki bardzo pyszne jak zawsze, ale żeby się nie zasłodzić, postanowiłem wprowadzić nową tradycję, zwyczaj, może bardziej, nowy zwyczaj, kawka do każdej czekoladki, tak więc siup. Bardzo pyszna kawa. Dobra, a więc tak, jedziemy z tematem. Nie włączyłem lampki, działa, jest wszystko ok, naprawiona, zobaczcie, ona ma jeszcze tutaj funkcję grania, także może nam kolenda przyśpiewać. Bardzo fajnie się robi nastrojowo, ale może nie będziemy tego używać, dlatego że mnie zagłuszy. Ja wam jakąś kolendę podłożę jak zawsze później. I zobaczcie, fajnie to działa, naprawdę zawieja się zrobiła, tak więc 19 grudnia, 19 prezent, kawka idzie na razie na bok. A dzisiaj wjeżdża, moi drodzy, skarpeta. W skarpecie mamy prezent, no i w tym prezencie jest, uwaga, tadam, mysz gamingowa dla graczy Dragon Breath. Tak, taka firma, taka nazwa. Mysz dla graczy, moi drodzy, Dragon Breath, czyli mysz gamingowa. No i zobaczymy, jak ta myszka sobie poradzi podczas grania. Co my tutaj mamy? Mysz dla graczy 6400 dpi, to jest maksymalna rozdzielczość. Podświetlenie RGB, no jakby mogło zabraknąć, moi drodzy, RGB, grudzień, święta, choinka, no musi być to podświetlenie RGB. Teraz zresztą je wszędzie pchają. Co tu mamy? Interfejs USB, fajnie, że nie na PS2. Chip 199, no dobrze. Ilość przycisków 7 plus rolka. Czułość regulowana, czyli możemy sobie zmieniać DPI. Mamy tutaj zaprogramowane wartości 800, 1600, 2400, 3200, 4800 i 6400 to jest maksymalne. Instrukcja obsługi, bla bla bla. Produkt, producent, o, wyprodukowano w Chinach. Gdzieś by indziej. Regulacja, tutaj mamy podświetlenie RGB, no fajnie, super, 7 przycisków, ergonomiczny kształt, tak to jest napisane. No dobra, to moi drodzy, nie przedłużając, zajrzyjmy do środka, zobaczmy, z czym to się je, co ta myszka ma takiego tutaj w sobie, czy jest rzeczywiście gamingową myszą, czy nie jest gamingową myszą. Zaraz się o tym przekonamy. Dobra, no to jedziemy. O Jezu, wypadła. Ha, bo ona jest masakra, no zapakowane tragicznie. Instrukcja obsługi, więcej tu nic nie ma, to nam też niepotrzebne. Ha.
To możemy sobie zostawić jako ochronę przed kurzem. Pamiętacie, kiedyś takie były swoją drogą na klawiatury stosowało się. Pamiętam jeszcze w szkole to było, na starych komputerach właśnie były te klawiatury, miały takie przykrywane, żeby się klawiatura nie zakurzyła. No to możecie sobie takie coś zostawić do myszy, żeby wam się mysz nie zakurzyła. Albo używać przez folijkę, żeby się covidem nie zarazić. <laughs> Dobra, to niepotrzebne. Moi drodzy, instrukcja obsługi. Nie wiem, czy będzie potrzebna, czy zbędna. Tutaj coś, co to jest za folia? Coś tu jest przyklejone. Dobra, instrukcja obsługi. Myślę, że na razie będzie to zbędne. Mamy tak, oczywiście przewód USB. Sama mysz. No, wygląda całkiem fajnie. Muszę powiedzieć, na pierwszy rzut oka, a ręki. No duża. Ja lubię duże myszy generalnie, ale ta jest mega duża w ogóle. <laughs> Naprawdę jest bardzo, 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 bardzo duża. <laughs> No jest troszeczkę dużawa, natomiast waga no trochę lekka. Czy wydaje mi się, że akurat w sam raz tutaj mamy. Ślizgacze 4. A, już wiem, co to była za folia tam. Zobaczcie, mamy 4 ślizgacze i one mają tutaj przyklejoną folię, a ten jeden nie ma, bo znalazł się on na instrukcji obsługi. Dodatkowo przycisk do zmiany DPI, przycisk do zmiany pewnie podświetlenia, do regulacji podświetlenia, rolka wciskana dodatkowo. No, chodzi całkiem spoko. Wszystko jest plastik, 100% plastik, plastik, wszędzie plastik. Dragon Breath, pewnie tutaj mamy to podświetlane, za chwilę sobie zobaczymy, jak to działa. Dwa przyciski. Tak, przyciski moje ulubione, z których bardzo często korzystam i brakuje mi ich właśnie w myszach bezprzewodowych, nawet biurowych myszach, dlatego że no tak się do nich przyzwyczaiłem, że fajna opcja. No i co, więcej tutaj nic nie mamy, przewód, takie rzeczy. No to co, moi drodzy, kilka testów, szybki review i widzimy się za chwilę. Mysz Dragon Breath jest przewodowym urządzeniem dedykowanym dla graczy. Oczywiście idąc za trendami nie mogło zabraknąć podświetlenia RGB, które swoją drogą bardzo mi się spodobało. Zacznę może od wymiarów urządzenia i tak mamy 130 na 68 na 38 mm. Mysz jest dość duża i jak dla mnie mogłaby być ona troszeczkę mniejsza. Przycisków jest tutaj aż 7, nie licząc samej rolki. Mamy dwa standardowe, dwa na lewym boku, jeden zaraz za scrollem do zmiany DPI, a za nim kolejny do zmiany trybu podświetlenia. Oczywiście sama rolka jest też klikalna i może służyć jako kolejny klawisz. Całość wykonana jest z plastiku, góra jest lekko błyszcząca, a dookoła świecąca diodami RGB listwa oraz podświetlany napis Dragon Breath. Dookoła mamy plastik wzbogacony o bardzo fajny wzór, ale oprócz wyglądu pomaga on w pewniejszym trzymaniu urządzenia. Od spodu znajdują się 4 ślizgacze oraz sensor o maksymalnej rozdzielczości 6400 dpi.
Teraz trochę na temat specyfikacji. Wspomniany wcześniej sensor może pracować w 6 trybach. Przyciskiem do zmiany DPI możemy przechodzić pomiędzy wartościami 800, 1600, 2400, 3200, 4800 oraz maksymalnie 6400 dpi. Żywotność przycisków przewidziana jest na 3 miliony kliknięć. Przewód ma długość 170 cm, natomiast waga całej myszy to 142 gramy. Oczywiście przetestowałem ją w grach i nie tylko. Co do grania nie było żadnych problemów, a grając w Diablo 3 w głębokich szczelinach udało mi się pobić nowy rekord. Natomiast odświeżanie jest na poziomie 120 Hz, czyli takiej typowej myszki komputerowej. Całość prezentuje się w miarę ok, ale jak już wspomniałem wcześniej, dla mnie jest ona troszeczkę za duża. Na koniec chciałem Wam jeszcze zaprezentować głośność samych przycisków.
No i tak, moi drodzy, prezentuje się przewodowa mysz dla graczy Dragon Breath. Jak widzieliście, podświetlenie RGB, mnóstwo klawiszy, regulowane DPI, rolka, scroll, co tylko i nie tylko. No do gier jasne, że się nadaje, moi drodzy, no jeżeli nie jesteście esportowcami, to na pewno się nadaje. Jeżeli szukacie czegoś innego, jakichś bajerów, to oczywiście możecie zainwestować więcej w jakąś wybajerowaną, znanej firmy. Natomiast jeżeli gracie sobie okazyjnie albo z przyjaciółmi, ale nie jest to e-sport, no ze spokojem taka mysz wystarczy, co chcieć więcej, moi drodzy. Nawet nie jest zbytnio głośna. Mam mysz G603, którą ostatnio prezentowałem, znaczy ostatnio jakiś czas temu prezentowałem na kanale. To jest strasznie głośna. Na początku może mi tak nie przeszkadzało, ale kiedyś tak się wsłuchałem i no strasznie głośna jest. Ta nie jest jakaś tam specjalnie cicha, ale no jest dużo, dużo mniej hałaśliwa niż ta moja. Dodatkowo te przyciski, no działa całkiem spoko tak naprawdę, moi drodzy, że nie ma się do czego przyczepić. Jeżeli szukacie niedrogiej myszy z podświetleniem RGB, to jak najbardziej coś takiego możecie wybrać. A właśnie, jeżeli nie chcecie wybierać, kupować, a wygrywać, to zapraszam do wzięcia udziału w konkursie. Wiecie, co trzeba robić, trzeba zostawić komentarz. Wiecie jaki, jak nie wiecie, to instrukcja wstecz, kilka odcinków piszecie. Ja wybieram pod koniec roku, znaczy no w przyszłym roku. Wybieram, kto może taką myszkę z Was dostać. No i co, moi drodzy? Zaplątał mi się przewód, kabel. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie zasubskrybować kanał, bo tutaj, tak jak Wam obiecałem, specjalna nagroda na Was czeka, ale ten limit subów musimy osiągnąć. Także, moi drodzy, jeszcze raz dzięki za obejrzenie i widzimy się jutro. Trzymajcie się, cześć!